Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Na co dzień zajmuję się nowoczesnymi usługami dla biznesu. Łączę firmy ze sobą, zarządzam mediami, czyli outsourcing portalem oraz magazynem Outsourcing and More i prowadzę klub Pro Progressio, w którym zrzeszam ekspertów i specjalistów z dziedziny nowoczesnych usług dla biznesu, outsourcingu i centrów usług wspólnych. A to jest mój podcast. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Miłego słuchania. Cześć. Dzisiaj mamy czwartek, a skoro czwartek, to na ogół takie nieco luźniejsze odcinki. I dzisiaj mam odcinek numer sto dwadzieścia cztery, w którym podzielę się z Wami kilkoma zdaniami, pewną refleksją na temat home office. Tak, na temat home office. Ale zanim to wszystko zacznę, to przypominam, że jesteśmy od kilku dni obecni na Instagramie. Także jeżeli używacie tejże sieci społecznościowej, no to zapraszam na b s s kropka bez kropka tajemnic i tam bardziej wizualnie możecie zobaczyć, o czym mówię w każdym kolejnym odcinku. Zapraszam serdecznie na Instagrama. Mamy w tej chwili okres przymusowej pracy w domu, czyli popularnego home office. Do tej pory większość z nas możliwość pracy z domu miała oferowaną jako benefit pracowniczy. No, trochę się to zmieniło, czyż nie? Teraz praca zdalna jest niemal obligatoryjna, a większość firm z obszaru B S S sobie z tym poradziła. W Polsce. Tak, bo w Indiach nie jest już wcale tak różowo i część centrów operacyjnych niestety albo całkowicie się zatrzymała, albo gigantycznie ograniczyła swoje świadczenie usług. No, oczywiście to nie dotyczy wszystkich możliwych podmiotów, bo niektóre zachowują tam ciągłość pracy z uwagi na to, że na przykład kampusy dla pracowników mają na terenie swoich centrów usług wspólnych, no ale nie każda z firm może sobie na coś takiego pozwolić. No i rzeczywiście to wyzwanie, jakim stał się przymusowy home office, stało się w niektórych regionach naszego świata dosyć trudne. Ale wróćmy do nas, do Polski. Popatrzmy sobie na home office z punktu widzenia bezpieczeństwa pracy. Pracodawcy zadbali o to, aby pracowników wyposażyć w laptopy lub komputery stacjonarne i sam znam kilka przypadków, kiedy to działy I T wraz z firmami, które zostały do tego wynajęte, jeździły po domach pracowników u, i to już zdarzyło się te dwa trzy tygodnie temu. No i dostarczały im komputery po to, żeby można było w zaciszu domowego środowiska świadczyć pracę, księgować faktury, odbierać telefony i szereg innych prac, które możemy zakwalifikować do usług opartych o relacje z klientem biznesowym w obszarze takim jak są centra typu B P O, centra usług wspólnych czy, czy też tym podobne. W części przypadków pracownikom zapewniono także dostęp do internetu, a część korzysta z własnych prywatnych łączy lub udostępnia sobie internet z komórek. No i tu pytanie, jak na to reagują pracodawcy? To takie może dziwne pytanie, ale skoro miał być odcinek refleksyjny, to dlaczego by go nie zadać? Czyli czy koszty internetu i użycia prądu na cele świadczenia pracy będą zwrócone pracownikom? Hmm. Pozostawię to pytanie otwarte, ale bardzo chętnie poznam opinię prawników w tej kwestii, jak i wasze własne. Jakie wy jako pracodawcy macie do, podejście do tego tematu, albo jakie wy jako pracownicy mielibyście oczekiwania wobec pracodawców w odniesieniu do takiego tematu. Tak, zdaję sobie sprawę, że zużycie prądu jest mikroskopijne, a internet na ogół wszyscy płacimy abonamentowo, niezależnie te, od tego, w jakich celach go wykorzystujemy. No ale za chwilę będziemy miesiąc siedzieć w domach, no i pytanie, jak do tego tematu się odnieść. No dobra, to teraz druga refleksja. Odniesiemy się do kwestii bezpieczeństwa technologicznego. Skoro mamy zapewnione komputery do pracy w domu, załóżmy, że ten internet też już chodzi, to czy wszędzie łącza internetowe zostały sprawdzone pod kątem bezpieczeństwa? Czy wszędzie routery, które używamy w domach, mają oprogramowanie antywirusowe? Czy wszędzie firmy zbudowały dedykowane V P N-y, aby dostawać się do swoich baz danych i danych wrażliwych? Wreszcie, czy pracownicy zostali przeszkoleni, aby nie udostępniać haseł do komputerów swoim dzieciom czy innym członkom rodziny? Albo czy odchodząc od komputera pamiętamy o wygaszeniu ekranu, czyli czymś, co w korporacjach, czymś, co w świecie B S S-u jest na każdym szkoleniu wprowadzającym pracownika do firmy podstawową niemal informacją. To są takie podstawowe pytania. Oczywiście ich można zadać sobie znacznie więcej. Te akurat przyszły mi tak na szybko do głowy i przyznam się, że ten dzisiejszy odcinek to chciałbym potraktować jako taką pewną motywację też i do poznania waszego zdania na tematy pracy w domu. Ten odcinek pojawi się zarówno na LinkedInie, jak i na Facebooku. Zachęcam Was, abyście go tam znaleźli i podzielili się swoimi refleksjami, zarówno tymi mega krytycznymi, typu co on za głupoty dzisiaj wygadywał, ale także i tymi bardziej, nazwijmy to, konstruktywnymi, żebyśmy sami wywołali dyskusję na temat tego, co powinno stanowić priorytet albo konieczność, albo wręcz zasadę prawidłowej pracy w domu. No to skoro refleksja, no to pójdźmy o krok dalej. Zastanówmy się na chwileczkę nad częścią B H P.
No, odwieczne pytanie, na które ciężko znaleźć jest odpowiedź. Czy podczas szkoleń B H P, które muszą zapewnić pracodawcy w firmach, jest mowa o tym, jak bezpiecznie pracować w domu? No bo tak, z jednej strony pracodawcy oferują kwestię home office'u jako benefit pracowniczy, ale z drugiej, czy w szkoleniach B H P ujmują to, że jeżeli pracownik korzysta z takiego przywileju jak praca w domu, no to jakie zasady bezpieczeństwa powinien spełniać oraz za co tak naprawdę odpowiada sam pracodawca i pracownik. Co powinien zrobić pracownik, gdy podczas home office ulegnie wypadkowi? Jak to zakwalifikować? Tak, wiem, to zależy, ale jednak dobrze by było, aby firmy H R-owe, kancelarie prawne, firmy B H P w tych dziwnych czasach, w których jesteśmy w tej chwili, trochę głośniej o tym mówiły. Ja na co dzień zgłębiam się, pochylam się nad treściami, które pokazywane są między innymi na przykład na platformie Outsourcing Portal E U i tam pojawia się cała masa treści, która dotyczy tego, co rząd w tej chwili ogłosił, tego, jak należy podchodzić do kwestii ubezpieczeniowych, płatnych i tak dalej, i tak dalej. Zaczynają się pojawiać teksty prawnicze o restrukturyzacjach firm, o tym, jak podchodzić do zwolnień grupowych, czyli te wszystkie obawy, które no, w tej chwili rodzą się w głowach i pracowników, i pracodawców. Ale brakuje mi w tej chwili takiego odniesienia się do czystych kwestii zachowania zasad bezpieczeństwa pracy w modelu home office. I to zarówno tych pod kątem cyberbezpieczeństwa i technologicznej ochrony, jak i tego, tych warunków czysto związanych z bezpieczeństwem pracy jako takim, czyli zachowania odpowiedniej postawy przy biurku, tego, w jaki sposób powinniśmy traktować właśnie nasze zachowanie, w, tak gdybyśmy byli w biurze, ale jesteśmy w domu. Ale trochę zakręciłem dzisiejszą odpowiedź, no ale miało być refleksyjnie, to jest refleksyjnie. No i słuchajcie, tak na drugą część tego dzisiejszego odcinka podcastu mam takie pytanie. Jak nam się pracuje w domach? Czyli my home is my office. Czy wiecie, że Kinnarps, Uczelnia Koźmińskiego, Polski Instytut Środowiska Pracy oraz ProProgressio prowadzą w tej chwili badanie Praca z domu dwa tysiące dwadzieścia? Co to znaczy, że prowadzą w tej chwili? No, dzisiaj mamy drugiego kwietnia, badanie ruszyło dwa dni temu i potrwa do dziesiątego kwietnia, czyli tylko i wyłącznie w okresie do dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jeżeli słuchacie tego odcinka, macie możliwość oddania waszego głosu, podzielenia się swoim zdaniem, opinią, udzielenia odpowiedzi w badaniu, które ma za zadanie zobrazować nam, jak wygląda obecnie praca w domu. Badanie to ma za zadanie znaleźć odpowiedź na kilka zasadniczych pytań, w tym na takie dwa podstawowe.
Pierwsze to czy praca z domu to przywilej czy konieczność? I drugie, z jakimi wyzwaniami mierzymy się pracując z domu? Ankieta, która towarzyszy badaniu, jest prosta i można przez nią przejść przez kilka minut. Chciałbym zachęcić Was, drodzy podcastowicze, do wypełnienia tej ankiety. Zajmie Wam to mało czasu, a dzięki Waszym odpowiedziom zbudujemy obraz pracy w domu w roku dwa tysiące dwudziestym. W opisie do dzisiejszego podcastu załączę Wam link do tej ankiety i gorąco apeluję, weźcie udział w ankiecie. Już w tej chwili sporo ludzi udzieliło odpowiedzi w pierwszych dwóch dniach jej obecności w internecie, natomiast każdy głos jest na wagę złota. Im więcej Was będzie, tym lepszy obraz pracy w domu nam się wszystkim pojawi. Zachęcam Was także do pozostawienia komentarza na wspomnianym LinkedInie czy Facebooku pod postami, gdzie ukaże się ten podcast. Odnieście się proszę do tego, o czym mówiłem, do zasad pracy w domu, do bezpieczeństwa, do warunków, jakie macie, bo głos w tej dyskusji myślę, że w tej chwili jest jak najbardziej na miejscu. Wchodzimy w niemal pierwszy pełny miesiąc pracy w domu, jeżeli to dotyczy niektórych już firm. No, część z nich dopiero trzeci, część drugi tydzień, no ale jeszcze troszeczkę w tym domu posiedzimy. Porozmawiajmy ze sobą, skoro siebie nie możemy zobaczyć na korytarzach firm, nie możemy pogadać o różnych ciekawych rzeczach w kafejkach firmowych, czy też przy biurkach swoich kolegów, to zróbmy to na stronach mediów społecznościowych. A skoro możemy pogadać jeszcze o dosyć ciekawym, myślę, moim zdaniem temacie, to może być to bardzo interesująca rozmowa. Jak już sobie trochę popracujecie też na siedząco, to pamiętajcie, że warto wstać i zrobić kilka ćwiczeń. Tego nigdy za wiele. Codziennie jak chodzicie do pracy, no to gdzieś się przemieszczacie. Nawet jeżeli jedziecie samochodem, to siłą rzeczy gdzieś się ruszycie. A siedząc w domu czasami można zapomnieć o wszystkim innym niż to, co widzicie na monitorach swoich komputerów. Ja sam zauważyłem, że pracując z domu pracuję znacznie więcej przy komputerze niż poświęcam czasu na inne zadania, więc pamiętajcie, wstańcie, parę przysiadów, parę podskoków, pochodźcie po korytarzach, wyjdźcie przed drzwi na klatkę schodową albo na podwórko, jeżeli mieszkacie w domach i zróbcie kilka głębokich wdechów i parę ćwiczeń. Oczywiście te wdechy to samodzielnie, a nie koniecznie przy udziale sąsiadów, których macie za ścianą. Tam obowiązuje zasada odległości półtora około czy dwóch metrów jednej osoby od drugiej. No dobra, rozgadałem się dzisiaj, taki refleksyjny, luźniejszy odcinek, ale o ważnym temacie, jakim jest praca w domu. Pamiętajcie o ankiecie, pamiętajcie o Instagramie b s s kropka bez kropka tajemnic, to tam nas znajdziecie i pamiętajcie o subskrypcji tego podcastu, bo codziennie trafia do Was porcja nowych informacji, wiedzy, ciekawostek, ploteczek i innych ciekawych zjawisk z obszaru, jakim są nowoczesne usługi dla biznesu. Dziękuję Wam serdecznie za cierpliwość, no bo dzisiaj troszeczkę dłużej się rozgadałem Ja nazywam się Wiktor Doktór, to był podcast B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!